To jest to, czego cywilizacja nie rozumie, a nauka zaczyna powolutku dotykać, mówiąc o świecie energii i wibracji. Kiedy my wibrujemy wysoko w sercach, to, kochani, możecie wierzyć lub nie, to nie ma znaczenia, ale to i tak się dzieje i, o, i to dzisiaj nauka zaczyna udowadniać. Jezus to pokazał. E, materia po prostu do ciebie przychodzi i ci wchodzi w ręce, żebyś ty taki dom wybudowała. Tylko czy masz wiarę? Wiara to jest energia, to jest częstotliwość, e, wysoka częstotliwość i chodzi o to, żeby ją utrzymać. I dlatego to my się musimy uczyć spójności, czyli trzymać wysokie pole w swoim własnym sercu, a kiedy w swoim własnym sercu trzymamy źródło na pierwszym miejscu, nie projekty, nie innych ludzi, nie materię, nie pieniądze, nie zastanawianie się, nie umysł, ale serce, które kocha, które a kocha, bo patrzy na źródło, wtedy będzie nam dawane, będzie nam dawane, tylko my musimy to